Hmm. Ej, co ja? Gdzie ja jestem? Wow, wow, jak mnie tu trzęsie. Wow, wow. Jestem w jakiejś ciężarówce, ale skąd tu się wziąłem? Przecież przecież byłem w wielkiej dziurze. No, musieli chyba, musieli chyba, no, musieli we mnie uderzyć potką za słabość i zasnąłem. I wyjęli mnie z tej dziury i jestem teraz w tej ciężarówce. Wow, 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 wow. No, go, gość, no kierujący, no bądź ostrożny, wiedziesz do człowieka. No muszę jakoś tędy. Ej, dlaczego tu są drzwi zaby tak zamknięte, no. Nie mogę stąd wyjść. Jadę chyba na jakie... Wow, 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 wow. Ech, chyba na jakiejś wyboistej drodze jadę. No bo mnie tak trzęsie. Dobra, może sprawdzę to jest skrzynka. Co to ma być? Co to za towar nielegalny? Znaczy te siodła mogą być legalne, ale... Ale to kusza, kusza, czy łuk, czy kusza i miecz nederytowy. No, ej, dlaczego, no dlaczego wiozą? No, ej, gdzie ta ciężarówka jedzie i dlaczego wiezie takie przedmioty? No, wiezie. Jako towar. Taki towar jest taki nielegalny. Jeszcze te zbrojki na koniec. No kto by to kupił? Ej, co to? To jeszcze strzały zatrucia, no. Nie dosyć, że strzały, to jeszcze z zatruciem. Co to ma być? Bez przesady, no. Czasami tu można tak przejść, że to jest... Dobra, no. Ej, chyba słyszę kogoś tam. Ej, ej, to będziemy tak jechać. Zaraz skończy się paliwo. Je, jeszcze minutkę. Musimy dotrzeć do tej wioski. Albo szef no będzie niezadowolony. Okej, no. A i co to było za rozmowa? Mówi o jakimś paliwie. Może zaraz skończę w tej ciężarówce paliwo.
No. No, dobra, no to w sumie towar do szefa jakiegoś. To dlaczego by mnie nie zabierać? Dobra, wezmę to sobie. W sumie jak mam to za darmo, to to, to, to mi zabroni, chociaż to z ciężarówki. To ktoś tam no, nie pomyślał, że ja to mogę wziąć. Taki towar. Dobra, no to netherytowy miecz na pewno. A ten szef poszedł, chciał du- dużo broni, nawet zbrojek na konia. Jeszcze jedna strzała. Ej, a w ogóle dziesięć ich jest. To serio dużo. Wow, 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 to się dzieje, to się dzieje, wow, wow, wow. Wow. To chyba było gwałtowne hamowanie. Ale no nie wiem, no bo ja nic nie widzę przez ten, no, przez tą ciężarówkę. Może założę to sobie. Ej, będę ładnie tak wyglądam. Fajny towar do oddychania pod wodą. Ale tu nie... Nie, no nudno tu jest, no. O nie, to coś już. Uuu, głupie czerwone światło na jezdni. Teraz muszę czekać tu godzinę, albo minutę, albo nie wiadomo ile. Ej, chyba po prostu stanęliśmy na światła. Chyba jakiś kierowca tutaj jest zbuntowany jakiś. <laughs> Nie, nie, nie lubi, nie lubi przepisów drogowych. Coś przy... No w końcu! Włączyło się zielone, teraz kontynuuję drogę. Zostało mi tylko pięć kilometrów. Zostało tylko mu pięć kilometrów? To już niedaleko chyba. Właśnie widzowie, ale po prostu denerwuję się tutaj, że nie mogę popatrzeć przez chwilę na świat. Jeszcze kierowca mnie porwał do... No. Do, do tego z tyłu, no z beczkami jeszcze jadę, które mogą mnie przytrzasnąć z towarem. No. A przynajmniej tylko, przynajmniej w jednej był taka przydatna rzecz. Takie przydatne rzeczy były w jednej.
Dobra, poczekam, aż ciężarówka dojedzie. Dobra, ciężarówka dojechała na miejsce. Zaraz będą ją wypakowywać. Mam, nadzie- mam nadzieję, że będą ją wypakowywać i mnie przy okazji no też no wezmą. Ej, coś słyszę. W końcu, no, w końcu, teraz mogę wyjść z tego samochodu i tak zrobię. O, jak ładne powietrze. W końcu mogę wyjść z tej ciężarówki i przebiegnąć się po tej wiosce. Towar gotowy do wzięcia? Wow. Bo ten kierowca teraz wyszedł z tej ciężarówki. Dobra. Poczekam aż, aż wypakują mnie. A, w końcu mogę wyjść z tej ciężarówki. Na szczęście wszyscy się rozeszli i zostawili tak, taką otwartą klapę. Ej, a w ogóle o tej wiosce mówi, że patrzcie. Ej, no, ej, tu, ej, tutaj siedział ten kierowca. Tutaj, co tak gadał. Tak, no gadał, no. Słyszałem go tam w środku. To, ej, no nie wiem, po co mi reflektory, ale wyłączę je. Ale w, sum, ale w sumie już zaparkowali tutaj, jak zauważyliście. Ej, czyli, ej, czyli jechaliśmy tam przez tą łąkę i, znaczy no, no z jezdni, z, jezd, z jezdni zjechaliśmy na tą łąkę, a z łąki tutaj. Ach, rozkomplikowane. To przejdę się po wiosce. Mogę się sobie rozprostować kość. Nadal mają, nadal im dymi. Serio? Ja może... Nie, nie wejdę im. Sobie. Wow. Wow, wow, wow. Ustaw sobie punkt odradzania.
Szybko biorę. Dobrze, ich nikt, nikt je nie zabrał. Ech. Popiła. Ej, wędrowny handlarz z lamami. Gdzie jest ten wędrowny handlarz? Gdzie? Co on stoi na dachu? Oszalał chłop? Nie! Jak to się dostał? Gagatek. Dobra, no. Dobra. No nie będę się już z tobą wymieniał, no bo ty nawet wszedłeś na dach kogoś do handlarzu. O nie! No serio! Zaraz na schronienie. Nie, nie, no gdzie jest może być schronienie? Ej, co to? Ej, co to jest za czarne coś? Muszę tylko obejść to. Ach, serio brzmi. Brzmi tak bardzo. No, schowam się w tym. Dobra, schowam to jeszcze dole. Nie. Dobra, wejdę do tego. Jak tam nawet drzwi nie ma. Więc barykaduję tutaj, żeby żaden potwór nie wszedł. Ej, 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 dlaczego tu nie ma dachu żadnego? Ej, może specjalnie tak dali, że nie ma dachu? I to, żeby od razu schodzić do podziemi. Tak, bo to taki budynek bez dachu. Trudno. Trudno. Nie, nie, nie dobudowali tu dachu. Więc do podziemi muszę zejść. Bo... Co? E, ej, no, dlaczego tu... Dlaczego tutaj jest... Ach, rura jakaś. Ach, jak mam... Ach, tutaj. Specjalny korytarz. O, co to? Co to jest za baza? Ej, to światło można wyłączać? Ej, serio, to światło można wyłączać, ale ja wolę je włączyć zamiast wyłączać.
Co to? To otwarta strefa jakaś? Nie wchodź, strefa dla pracowników. Zawróć. Nie, nie słucham ich. Co? Ej, chwila, chwila. Tam jest jakiś korytarz naprzeciwko. Ej, tam jest korytarz na... Tam jest korytarz naprzeciwko. A tutaj, a tutaj są jakieś drzwi. Może tam pójdę. Ej, ej, no dlaczego do, do tego pomieszczenia nie da się wejść? Może do tego? Może do tego nie. Nie, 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 nie. Za... No, czyli nie zostało mi tylko, żeby pójść tu. O? Co to jest? Klucz do la... Ej, l, bo... Chyba to chodziło do laboratorium, tylko by... Bo to jest klucz do laboratorium. Ale gdzie jest to laboratorium? Naprzeciwko tego korytarza? Chyba tak. Ale ten korytarz jest bardzo długi. Ej. Ej, tutaj można włączać światło, ale ja, jak mówiłem, nie lubię ciemności. Więc każdy może zaoszczędzić energię, ale nie ja. Ej, tu chyba jest to laboratorium. Ej, co to? Ej, co to? To, to jest laboratorium. Tak, to jest dla to labora- laboratorium, bo zadziałało. Co, co to? Ej, to, ej, dlaczego, dlaczego tu to osadnik? Ej. Patrz, tu, patrzcie, tutaj jest osadnik. Tutaj, tutaj coś uciekło. Tutaj też coś uciekło. Tylko sam osadnik nie uciekł, bo osadnicy nie umieją uciekać. Dobra, to ci rozbiję szybę. No. Bo, bo, no idź sobie już na wolność. To, dobra, no. Ale masz przecież zawód jakiś. Ten zawód nie obchodzi. O nie, uciekam przed zombie! Szybko, szybko. Szybko. Dobra, no to kliknę i guzik. Na górę. No teraz przy okazji już winda jedzie na górę. Winda sobie jedzie na górę, jupi.
Już chcę uciekać do tego laboratorium. Znaczy to ten pokój to był tylko laboratorium. Jeszcze musiałam uciekać przed, przed jakimś zombie. Nie, nie wiem, skąd się on wziął, ale na szczęście winda jedzie cały czas na górę. Cały czas. Aż w końcu dojedzie. Dobra, poczekam. Co się stało? Dlaczego w całej windzie zgasło światło? O, wow, wow, wow. Co to? Uciekać! Awaria! Awaria windy! Wow, to się dzieje! To się dzieje! To się dzieje! Wow, wow, wow! A w ogóle takiego to, to, to dzisiejszy odcinek. Jak się wam podobał, to go, to zostawcie łapkę w górę i subika. Też się żegnamy. Pa!